Otwieranie kont to chyba wasza ulubiona seria na tym kanale. I pod ostatnim odcinkiem rozbiliście bank, wbijając 11 tysięcy łapek w górę. Dlatego postanowiłem, że w dzisiejszym otworzę dla was 50 kont Fortnite. No i jeżeli chcecie kolejny odcinek, to musicie pobić ten rekordzik. A dodatkowo pod tym odcinkiem możecie zgarnąć 1000 fałdolców i jeżeli chcecie je wygrać, to wystarczy, że napiszecie, ile mam aktualnie pustych szklanek w pokoju. Dlatego subik z dzwonkiem, łapka w górę i jedziemy. Zanim jednak przejdziemy do materiału, chciałem wam powiedzieć o fantastycznej grze, jaką jest HAWKED, czyli darmowej strzelance PvPvE, w której możesz eksplorować tajemniczą wyspę, walcząc z potworami i graczami, aby uciec z mapy z wartościowymi przedmiotami. Gra HAWKED to całkowicie darmowy tytuł, który możesz pobrać już teraz z linku, który znajduje się w opisie, a rozgrywkę możesz prowadzić w całkowicie dowolny sposób na PC, Xboxie i PlayStation. Gra nie wymaga subskrypcji PS Plus, jednak jeżeli jesteś jej posiadaczem, otrzymasz ekskluzywny pakiet. Dodatkowo będziecie mogli odblokować ekskluzywne nagrody w grze, oglądając streamy HAWKED na Twitchu do 7 marca i zdobyć zestawy PC i konsole w giveawayu na oficjalnej stronie gry, który rozpoczął się już teraz. Graj solo lub w drużynach dwu- i trzyosobowych, walcz z hordami potwornych uczniów i przechytrz rywalizujących renegatów w wybuchowej walce. Zainstaluj HAWKED już dziś i wskocz ze mną do gry. I lecimy z pierwszym kąciwem i słuchajcie, tutaj może być naprawdę bardzo dobry skin, ale może być też totalne gówno. No to sprawdzamy szafeczkę i ja od razu wchodzę w skiny i tutaj nie ma nic. Nie, najgorzej. Dlaczego? No nie możemy tak zacząć. Nie możemy zacząć w ten sposób. Przecież to zła wróżba na cały opening. Ty łapkę w górę żeś zostawił na pewno, bo jak nie zostawisz łapki w górę, to będzie pech do końca odcinka. No dobra, lecimy do następnego konta, no następna wróżba. Dobra, kąciwo numer 2 i ja już widzę jakiegoś skinka. Ja już widzę, że coś na tym koncie się znajduje, więc może nie będzie dzisiaj dramatu. Może coś w tej szafce będzie. Kilofiki. O, ty, kilka jest, no kilka jest. Chyba jakieś świąteczne, to chyba darmówki w dużej mierze. No jeszcze mamy Sokół Millennium, rozdział drugi, sezon pierwszy. Dobra, zobaczmy skinki, czy coś tutaj się trzeba... Nie, dobra, nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Ale no myślałem, że to konto będzie znacznie bardziej potężne. No pierwszy level w tym sezonie, no nie jest najlepiej, nie jest najlepiej. Moi drodzy, niestety następne 26 kont okazało się całkowitą porażką. Te konta nie tylko nie miały w sobie parasolek, kilofów czy strojów, ale przede wszystkim zdarzyły się takie, które nie miały nawet Fortnite w bibliotece Epic Games, czyli nigdy nikt na nich nie zagrał. A na niektóre zwyczajnie nie mogły się nawet zalogować. I oczywiście zdarzyły się też takie, które posiadały kilka losowych, ale mocno podstawowych lotni i kilofów, na które kompletnie nie warto było poświęcać uwagi. Byłem totalnie załamany tym, że nic wam dzisiaj ciekawego na tym odcinku nie pokażę i chciałem z tego odcinka już zrezygnować, ale na szczęście następne konto uratowało cały ten materiał. Dobra, słuchajcie, nareszcie jakieś konto, na którym jest skin. Ja już jestem cały podekscytowany. W końcu jakaś odmiana, let's go, nareszcie, nareszcie. W ogóle to jest 75 level, ale wchodzę do szafeczki, sprawdzam szafeczkę, Zaczynam od lotni. Może Jezus, ile tu jest skinków, ile tu jest przedmiotów, no i to mi się podoba. Jest parę parasolek za zwycięstwa, to mi się podoba. Okej, fajne, fajne, już mi się podoba to kąciwo. Mam nadzieję, że wam również warto było się przeklikać przez te mnóstwo kont na samym początku. No ale mamy też Sokoła Millennium, ale no nie widziałem żadnego Mako. Żadnego Mako nie widziałem tutaj, nic mi się w oczy nie rzuciło. Ty, no dobra, scrolluję, tych kilofów jest naprawdę tutaj mnóstwo. Jest, o! Jest różdżka, jest tryhardowa różdżka, ty, zarąbiście. Ale minty żadnego, nic tutaj, nic nam się nie pojawia niestety. A chciałbym zobaczyć, o, kosa moja, o Jezu, uwielbiam tą kosę. No i jeszcze jest driverek elegancki. Dobra, przechodzę do plecaków, a może nie, bo plecaki nam zaspoilerują, jakie tam są skiny. Chcę zobaczyć jakieś potężne skiny. Wow, dobra, jest nieźle, jest nieźle. Tygrysica, no pewnie, że tygrysico, ty a, nieważne, nie będę tego mówił. Prędkość ograniczona, ty, sezon 5 jest miałśniak. Fajny, elegancki już, bo to rozdział drugi. To już jakiś czas temu było, to już jakiś czas temu było. Już delikatne OG się pojawia, już delikatne. O, mamy też Brutusa fajnego, elegancko. Jest agent Skórek, jest i on, piękny skinek. O, pan Kruk z sezonu trzeciego. Oczywiście w zestawie można było go kupić, ale przepiękny OG skinek. No i mamy Deadpoola, ale mamy też koniec skinów, niestety. O, barwy wojenne mamy. Mamy barwy wojenne, bardzo fajny skin. I oczywiście dowódczyni drużyny różanych, zarąbiście. Bardzo fajne kąciwo, no i to mi się podoba. I takie mogłyby być znacznie częściej, i takie by się mogły mi tutaj pojawiać na ekranie. I od razu tak jakoś podekscytowany człowiek jest. Może nie ma jakoś mega dużo tych skinów, ale są fajne, są eleganckie. No bo jest Deadpoolek, jest Wiedźmin, jeszcze mamy Slim Shady'ego, ty no, kurde, klasunia, eleganckie kąciwo, dobra, no eleganckie. Mamy Darth Vadera, no jest pięknie, jest pięknie. Dobra, ja już rozpędzony wbijam na kolejne kąciwo. Rankingu żadnego tutaj nie ma, okej, czyli rankingowe nie były grane, ewidentnie. Jest pierwszy level kod, mam flashbacki, to są złe flashbacki. Dobra, jest kilka kilofików, ale chyba bardzo skromne konto w porównaniu do tego, co było. Plecaczków kilka jest, okej, mamy Sokół Millennium, mamy kilka parasolek za wina, ale to chyba nie będzie to niestety chyba konto, na którym mamy mnóstwo, nie, no tu nie ma żadnych skinów. Wracamy chyba do dramatu, ty. Dobra, z tym kąciwem było lepiej, 17 poziom, czyli coś tam było grane. Chodzimy do szafeczki, o, są lotnie, ale niestety nie za wiele tych lotni. No dobra, przechodzę od razu do kilofików. Plecaczki, okej, trochę tych plecaczków jest, no i od razu przechodzę do szafeczki ze skin. O Boże, tu jest tylko jeden skin. Oje, o ła, ała. Trochę mnie zabolało, tak szczerze. No ale jeden skinek jest, no zawsze coś, zawsze można się nacieszyć, zawsze można popykać, ale zadowolony z tego kąciwa to ja nie jestem. O dobra, na starcie kolejnego konta witam je Kruk, 13 poziom. Zaczynamy klasycznie od lotni, ale piękna mrożeniec, ty no zarąbista jest ta lotnia, przepiękna jest ta lotnia. Jest kilka parasolek za winka, jest też kruka, obawiam się, że to będzie znowu konto Z jednym, max dwoma skinkami. No w kilofach też niestety nic specjalnego. Wiem, że na pewno będzie tutaj kruk i kruczyca, czyli pewnie był bundle cały kupowany. No fajne kąciwo, no fajne, no fajne, ale ja bym <laughs> chciał zobaczyć jednak takie mocno wypasione konto. Uuu, dobra, słuchajcie, tu wchodzimy od razu, jest rankingowa, elitka wbita, ty, no to tu jest coś grane, <laughs> tutaj faktycznie się dzieje. No dobra, zobaczmy sobie, jaki poziom konta od razu, 155 poziom konta i chyba tych skinów za dużo tutaj nie będzie, ale kilka lotni jest fajnych za winka, ty, co to jest? Skoruposterowiec, ty, no mega ładna lotnia. Dobra, ale oprócz tej lotni mamy jeszcze też tego z mrożeńca. Dobra, szybkie zerknięcie na kilofy, ale no jak sami widzicie, nie ma za bardzo na co tutaj patrzeć, więc przechodzimy do szafki i tutaj niestety tylko i wyłącznie trzy skinki, ale jest Lady Los. Bardzo ładny skinek. Następne konto, 61 poziom, jest gitarka. Zobaczmy, lotni kilka jest, ale nie widzę absolutnie nic rzadkiego. No nie są takie mega nastakowane konta. Liczyłem na to, że po tym poprzednim już się tam ta zła passa odmieni, ale niestety chyba się na to nie zapowiada. Ale mamy na pewno jakiegoś skinka, na pewno jakiś skinek jest. Mam nadzieję tylko, że to nie będzie jeden skinek i to jest tylko jeden skinek. Jest załamany jestem, no jak nic na bank. Ktoś jeszcze z was łapki w górę nie zostawił, bo to jest niemożliwe, żebyśmy mieli takiego pecha. No ewidentnie weszliśmy chyba w jakąś złą spiralę tych kont, no bo faktycznie są takie mocno basicowe. Oczywiście kilka skinków jest, fajnie, że można coś tam sobie pozmieniać, poklikać, no ale nie ma gdzieś tam jakiegoś OG skina, no i tutaj mamy znowu tylko dwa skiny. Jest Polarny Skórek, jest Chrisabel. Bardzo fajne skinki, by the way, bardzo fajne skinki, ale niestety tylko dwa. Dobra, idziemy dalej w las, ale jest chyba tylko i wyłącznie gorzej. 49 poziom, okej. Oby to były dobre skinki, oby to były dobre skinki. O Boże, dobra, to konto jest prawie puste, to konto to jest tak jak na początku. To jest jeden skin, to jest jeden skin. Dobra, słuchajcie, otworzyłem po ostatnim jeszcze 12 kont i tam nie było absolutnie nic. Maksymalnie jeden skin. No dramat, nie chciałem wam tego pokazywać i w końcu jest coś, co można pokazać. Mamy pierwszy poziom, wchodzę do lotni. O, błękitna smuga! Zarąbiście, dobra, mamy też papierową parasolkę, mamy też parasolkę za wina. Okej, może to nie jest konto najbardziej nastakowane, ale jest naprawdę ciekawe, jest naprawdę fajne. Jest precyzja plecak i będzie tylko jeden skin. Dowódczyni drużyny niebieskich, niestety tylko jeden skin, ale za to jaki rare. Sezon drugi, moi drodzy, przepiękny skinek i ja już się cieszę, ale oczywiście was tak nie zostawię, nie ma takiej opcji. Postanowiłem dołożyć do tego odcinka jeszcze 300 zł i dokupić kolejne konta. Jezu, na to konto poszło mnóstwo pieniędzy i oby było dobre, oby było dobre, oby miało mnóstwo skinów, proszę cię. Pierwszy level, pierwszy, nie zapowiada się najlepiej, nie zapowiada, <laughs> nie wiem, boję się otwierać tą szafkę, tak szczerze, ja już się boję, ale co tu jest? Trzepotka, moi drodzy, mamy trzepotkę, let's go!
Zarąbista lotnia, OG lotnia, no piąty sezon, wiadomo, ale mogłoby być lepiej, ale to i tak jest dobra lotnia. Mamy też kontroler, oczywiście to wszystko z pakietów PlayStation, ale są, jeden skinek jest, jeden skinek jest, nie! Dlaczego tylko jeden? Halo, no piękny skin, to miało potencjał na potężne konto, a tu się wydarzyło coś takiego, no. O tak, i na pierwszy rzut oka w kolejnym koncie mamy naprawdę fajnego skinka ninja. Pierwszy poziom konta, 400 fałdolców około. No i teraz wchodzimy do szafeczki. Zaczynam od lotni. Oj, jest troszeczkę tych lotni. Mamy parasolki za zwycięstwo, niestety żadnej rzadkiej lotni nie widzę. Wchodzimy do kilofików w takim razie. Minty jakieś, coś ten tego, nic, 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 nic tu nie ma takiego, nic tu nie ma, nic tu nie ma, pustkami wieje, nudą wieje, ale dobra, wchodzimy do skinków i tutaj jest trochę skinów, o! Mamy trupera, mamy upiorowiec, czy to się tak po polsku nazywa? Dobra, słuchajcie, tu jest kilka skinków, które są naprawdę z trzeciego sezonu, specjalista od zadań, mamy zbuntowanego agenta, też mega dobry skinek, mamy Deadpoola, którego absolutnie kocham, naprawdę fajne kąciwo, no i ninja skinek, też fajny skinek, też fajny, elegancki skinek, też mi się podoba. No nic, sprawdźmy dwa ostatnie konta. Moi drodzy, czy to będzie najlepsze konto z dzisiejszego openingu? 580 fałdolców już mi się rzuciło, 138 poziom konta. Ktoś na tym koncie gra, więc jest szansa, że tutaj będzie naprawdę sporo skinków. I wchodzimy, zaczynamy od lotni. O Boże, chciałem to zobaczyć, nareszcie chciałem to zobaczyć. Chciałem zobaczyć pełno lotni i te pełno lotni widzę. Moi drodzy, ile tego tutaj jest? Ja tego nie przeskroluję chyba do końca. Zjeżdżam niżej. Mamy trzepotkę w tym. Może będzie jakieś mako, może będzie jeszcze coś turbo rzadkiego. Jakbym coś pominął, dawajcie znać w komentarzach, klasycznie oczywiście. No i mamy parasol fundatora w ogóle. O! Czy będzie Harley? Czy będzie Harley na tym koncie? Zarąbiście jakby była. Mega dobrze by było, jakby była. Ja nie zauważyłem wcześniej żadnej lotni. Dobra, wchodzę do skinów. Nie ma co przedłużać. Wchodzę do skinów i jadę od samej góry. Oh man! Mamy Harleykę elegancko. Mamy Lebrona, słuchajcie. Jakie to jest nastakowane konto. Bombowy mrok. Mamy Wiedźmina, mamy Deadpoola. Tutaj naprawdę jest pełno, pełno skinów. Dowód czyli drużyny różanych, barwy wojenne skinek. No jest pełno i ja już jestem zachwycony. Król lodu również z sezonu 7. Tak się to powinno wszystko zaczynać od samego początku, tak powinno sypać nam skinkami, a nie tam przeboleć się przez 50 czy tam 40 kont, które kompletnie nic w sobie nie miały. Uuu! Karbonowy komando, słuchajcie, let's go!
Bardzo fajny, elegancki skinek. Specjalistka zwiadu, sezon pierwszy, moi drodzy. Klasunia. Perfekcyjnie, perfekcyjnie. Dodatkowo arktyczna zabójczyni, elegancko. No, jest troszeczkę tych skinów, jest naprawdę na co patrzeć i czym grać. No i czy ostatnie konto to przebije? Dobra, zobaczmy, co się dzieje na tym koncie. 83 level, już widzę bardzo fajnego skinka i od razu 900 fałdolców w ogóle, okej, nice. I od razu bezpardonowo pakuje się do szafeczki. Pełno skinków, pełno lotni. I już się od razu mordka śmieje, że mogę wam coś fajnego, eleganckiego pokazać. Oczywiście szybkie scrollowanko przez te lotnie. Zobaczmy, czy dzieje się tutaj coś rzadkiego, ale no Makosa żadnego nie widzę. Makosa żadnego nie widzę. Szkoda, to już jest naprawdę chyba mega, mega rzadka, rzadka lotnia. Wchodzimy od razu do kilofów i najstarszy kilof to jest rozdział drugi, sezon drugi? Niemożliwe. Sezon siódmy jest jeszcze. Wchodzę w te skiny, sprawdzam te skiny i jedziemy od samej góry. Moi drodzy, jest Green Arrow, jest Harley Quinn, jest Mandalorianin, jest Darth Vader, jest też Khaby Lame. No kurde, to konto jest potężnie nastakowane. Deadpool, mój ukochany, przepiękny skinek. Spider-Man nawet. No, tych superbohaterów tutaj troszeczkę jest. Ewidentnie ktoś jest fanem. Galaksja! Galaksja skinek, ty! No dobry skinek jest przecież. No i co? Jedziemy dalej, jedziemy niżej. Czy coś tutaj zobaczymy takiego turbo rzadkiego, turbo rare z poprzednich sezonów? Jest Miałśniak, to fajny skinek elegancki. Też świadczy to o tym, że od drugiego sezonu było grane. No, zobaczmy jeszcze filtrowanie po sezonie, czy czegoś nie pominąłem. Ale tutaj mamy sezon szósty, obserwacje i aurę jako te najstarsze skinki. Konto bardzo dobre, naprawdę jestem zadowolony. Mam nadzieję, że wy jesteście zadowoleni z odcinka. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych openingów. A ja się dzisiaj żegnam. Trzymajcie się, cześć!